Pendo made it.
Potrzebuję pomocy, potrzebuję ratunku. Nie mogę spać w nocy, dosłownie z tego bólu. Jestem chory psychicznie i mam zaburzenia. Siedzę nocami i powoli to do mnie dociera. Jestem tak zniszczony, dla mnie ratunku już nie ma. A po tym co przeszedłem, jestem wrakiem człowieka. Myślałem, że depresja już za mną, a do mety droga daleka. A czas ucieka. Im dłużej w tym stanie, tym bardziej to boli. Krwawi mi serce i się nie goi. Krzyczę i proszę, ale nikogo to nie obchodzi. Już nic mi nie pomaga. Krzyczę, ale nikt nie słyszy wołania. Krzyczę, ale nikt nie słyszy wołania. Nikt nie słyszy wołania. Krwawi mi serce, bo dostałem kulę. Cały czas cierpię, w sercu zostawiła dziurę. Czas przedawnił chemię, już kurwa nic nie czuję. Już kurwa nic nie czuję. Krwawi mi serce, bo dostałem kulę. Cały czas cierpię, w sercu zostawiła dziurę. Czas przedawnił chemię, już kurwa nic nie czuję. Już kurwa nic nie czuję. Chciałem już kurwa kochać, moje uczucia zagubiły się w chaosie, a po niej w moim sercu zostały naboje. Przechodziłem różne stany depresyjne, paranoje i mój łeb rozjebany. Pierdolę wszystkich i zamykam się w sobie. Nikt nie wie, co się dzieje w mojej głowie, nikt nie wie, co czuję, nikt nie wie, w jakim jestem punkcie. Zapiłem depresję, lecz popadłem w alkoholizm. Nigdy nie będę taki sam, postaw staremu perskiemu znicz. Tak zniszczony jestem dziś, jestem zdany jedynie na siebie, ale wyjście z tego dna jest ciężkie. A słyszałem takie słowa, choćby nie zawsze było pięknie i kolorowo, zawsze postaram się być z tobą. I dziwisz się, że po takich słowach te rany się nie goją. Zostałem sam na sam z moją paranoją, z moją chorą głową. Z moją chorą głową. Krwawi mi serce, bo dostałem kulę. Cały czas cierpię, w sercu zostawiła dziurę. Czas przedawnił chemię, już kurwa nic nie czuję. Już kurwa nic nie czuję. Krwawi mi serce, bo dostałem kulę. Cały czas cierpię, w sercu zostawiła dziurę. Czas przedawnił chemię, już kurwa nic nie czuję. Już kurwa nic nie czuję. Krwawi mi serce, bo dostałem kulę. Cały czas cierpię, w sercu zostawiła dziurę. Czas przedawnił chemię, już kurwa nic nie czuję. Już kurwa nic nie czuję. Krwawi mi serce, bo dostałem kulę. Cały czas cierpię, w sercu zostawiła dziurę. Czas przedawnił chemię, już kurwa nic nie czuję. Już kurwa nic nie czuję.